Hej, witam Was, to już piąty odcinek serii Focus Build. Dzisiaj opowiem Wam o nowinkach technicznych. I deska od Trabanta pasuje. Za chwilę będziemy przymierzać konsolę z głównymi przełącznikami do tego, żeby w ogóle można było coś włączyć w czasie jazdy, na przykład ALS, czyli system podtrzymania turbosprężarki. Do tego potrzebna jest nam kolumna, którą właśnie montują, i do tego jest potrzebny fotel, który już jest zamontowany.
Although we're higher than the clouds, baby, you wanna still play? Even if I'm deeper than the core, baby, you wanna still play?
Kiera do góry, nie? Pedały na dół. Ogólnie muszę Wam powiedzieć, że bardzo dobrze się siedzi w tym samochodzie, jak nie jedzie, bo nie ma hałasu, jest cisza i w ogóle jest fajnie. To zawieszenie, które tutaj mam z przodu, będzie bardzo fajne na torach z niewielkimi hopami. Jakby były ogromne hopy, takie jak na autokrosie, no to to zawieszenie mogłoby się nie sprawdzić. Widzicie dwuwahaczowe zawieszenie na zwrotnicach stalowych z piastą z tej strony. Jeden wahacz trójkątny jest górny, do którego właśnie mamy podłączony stabilizator, i drugi wahacz trójkątny dolny. Cały wózek, belka, listwa kierownicza porządnym drążkiem, który nie powinien się giąć podczas uderzenia. No i co najciekawsze, to amortyzator. Amortyzator, który ma wybierać te wszystkie nierówności, który ma służyć też do niewielkich skoków. Firma, której Wam nie chciałem zdradzić wcześniej, to jak tu widzicie napisane, to jest Intrax. Przejdziemy teraz do tyłu samochodu, do tylnego zawieszenia. Tylne zawieszenie również dwuwahaczowe. Górny wahacz trójkątny, dolne dwa poprzeczne drążki, jeden drążek wzdłużny do regulacji. Jak zauważyliście, tutaj z tyłu jest ten sam stabilizator, chociaż dużo cieńszy, przedni stabilizator musi być twardszy. Również zwrotnica stalowa z piastą. Nie mamy też układu hamulcowego tutaj, który nie jest założony. To proste dwuwahaczowe zawieszenie, dosyć mocne, stabilne, powinno dobrze się sprawdzać. Nie mamy jeszcze tutaj mostu pod spodem założonego, mamy dziurę. Przechodzimy teraz do tyłu samochodu. Z tyłu samochodu mogę Wam teraz pokazać dokładnie. Tutaj mamy zbiorniczek uzupełniający płynu do chłodnicy. Ta szerokość tutaj, ta ogromna, to jest chłodnica. Tam mamy zbiornik paliwa bezpieczny z wewnętrznymi pompami. I tutaj mamy dwa wentylatory, które będą wyciągać powietrze, które będzie zaciągane bokami samochodu. Tu ten wielki zbiornik, który jest, to nie jest zbiornik na wodę, ani to nie jest zbiornik na paliwo, tylko to jest zbiornik olejowy. Ponieważ silnik posiada suchą misę olejową i pompa z tego zbiornika zaciąga olej, tłoczy tymi przewodami i wpompowuje go bezpośrednio w układ korbowo-tłokowy do silnika.
Tutaj na ziemi leży sobie mój intercooler. Intercooler, czyli chłodnica powietrza. Potężny ten intercooler. A tutaj na stole leży sobie mój spoiler. Ładny taki. To są moje światła stopu. A to jest fragment wyświetlacza do biegów. Ponieważ tam będzie sekwencyjna skrzynia biegów Sellholma, to muszę wiedzieć, jaki będę miał włączony bieg. I to będzie zamontowane tu. Mamy kierę z kilkoma przyciskami do systemów podtrzymania turbiny, systemu startowego, wycieraczek. Ona nie jest podłączona, więc zdejmiemy ją bez trudu. Na poprzednim filmie pokazywałem Wam, jak się budują pedały. To one teraz tutaj są zrobione, mają pełną regulację, możemy je przesuwać do przodu i do tyłu z taką fajną podstawką. Tutaj nie mamy jeszcze deski rozdzielczej, która stoi obok. Właśnie ją przywiozłem, to jest decha rozdzielcza, którą będziemy pokrywać flokiem i tak dalej. Ona nic nie waży, chociaż nie jest z karbonu ani z kevlaru, ale jest z bardzo cienkiego laminatu. Waga jest dosyć ważna w tych elementach, które są mocowane wysoko, a deska będzie zamocowana wysoko, więc fajnie, że jest lekka. To wszystko, co widzicie tutaj pod deską rozdzielczą, to jest PDM Moteka, czyli ten system, który odpowiada za bezpieczeństwo samochodu. PDM przede wszystkim odpowiada za wszystkie systemy bezpiecznikowe, czyli jeżeli jakiś z bezpieczników wyskoczy, to PDM automatycznie próbuje go załączyć. O, a tutaj jest kawałek centralnej konsoli, na której jest sterowanie. Ona też nie jest zamocowana. Ona będzie zamocowana tu w tym miejscu. No tutaj całe serce samochodu. Pokażę Wam dokładnie, do czego służą które przełączniki w momencie, kiedy będziemy mieli to zamontowane i kiedy będziemy mieli podłączone. Z tamtej strony mamy jeszcze komputer Pectela, który obsługuje silnik. Pokażę Wam, jaki akumulator jest w tej skrzynce, ile waży. Jakbyście go wzięli do ręki, to on nie waży nic. Jak widzieliście na Focusie, nie ma bodykitu, czyli nie ma tych zewnętrznych paneli karoseryjnych. Teraz zmierzamy w drugim kierunku kraju. Jedziemy na północ, nad morze, żeby zobaczyć, jak tam Paweł radzi sobie z budową naszych elementów i czy już są gotowe.
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then.